Dzień dobry lub dobry wieczór, drogie bliźnięta, wago i wodniku. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. To czytanie jest na tydzień pomiędzy 7 a 13 lipca lub na każdy inny tydzień, kiedy znajdziesz to czytanie, ponieważ zarówno w życiu, jak i w tarocie czas jest wartością względną. Więc czasami się zdarza, że trafiamy na jakieś czytanie, które z nami zaklika i niekoniecznie musi dotyczyć konkretnych dat. Zanim zaczniemy czytania dla poszczególnych znaków, przygotowując karty, tasując przed włączeniem kamery, przykuła moją uwagę jedna karta na spodzie po przetasowaniu. Ja się uśmiechnęłam, jak ją zobaczyłam, bo zobaczcie, karta głupca. I to jest taka wskazówka wspólna dla bliźniąt wagi i wodnika na ten tydzień. Co warto zauważyć, jeśli będziesz oglądać ten film pomiędzy 7 a 13 lipca na ten czas, to w trakcie jest energia pełni nam towarzyszy. W okolicach 10 jest szczyt pełni, jeśli dobrze pamiętam, będzie osobne czytanie na pełnię. W pełni co do zasady nie rozpoczynamy nowych rzeczy, lepiej nie, ale tutaj mamy w energii głupca ruszenie w jakąś podróż, więc jeśli ruszasz w jakąś podróż fizyczną, czyli wakacyjną, to bardzo dobra, przyświecająca Ci energia. Natomiast jakiś bliźniak, bliźniaczka, waga albo wodnik, albo wodniczka, albo pan waga oczywiście, może chcieć po prostu rozpocząć jakiś nowy etap w życiu albo mieć jakąś odnowę w jakimś temacie, czyli zaczynamy coś robić inaczej niż do tej pory. Wchodzimy na jakąś nową drogę, schodzimy z jakiejś drogi, na której jest już nam niewygodnie, albo już coś nie działa, albo wchodzimy w coś nowego. To może być na przykład wchodzenie w relacje dla niektórych z osób, które teraz mnie słuchają, więc jest to bardzo pozytywna energia. My się zazwyczaj nowych początków boimy, ale w energię głupca wchodzimy w to z taką energią dziecka, czyli z taką radością, tak trochę, wiecie, z taką leciutką nawet naiwnością. No i tutaj naturalnie na tę naiwność należy uważać, dobrze się do tej nowej podróży przygotować na tyle, na ile to jest oczywiście możliwe, żeby w ten tobołek ze sobą zabrać całą swoją wiedzę i doświadczenie do tej pory zdobyte. No i nie bać się mieć tego dzieciaka w sobie, który się cieszy z tego, że coś sobie pozmienia w życiu. Więc to taka karta dla wszystkich. A teraz już zapraszam, drogie bliźnięta.
Co dla Ciebie, bliźniaku albo bliźniaczko, na ten tydzień? Najpierw będą dwie karty wskazówki, później będą karty dla związków, a później dla singli albo mających kogoś na oku. Czyli gdzieś tam na początku ewentualnie relacji. Bliźnięta, dwie karty wskazówki dla Ciebie na ten tydzień. Bliźnięta. No powiem Wam, przed chwileczką robiłam czytanie dla trygonu wody, rak, ryby, skorpion, sporo energii miłosnych, a teraz Wy, trygon powietrza, czyli bliźnięta, waga, wodnik. I też widzę energię miłosne. Rycerz kielichów i królowa buław. Ktoś komuś ofiarowuje kielich miłości. A jeśli jesteś facetem bliźniakiem, to może Ci ten kielich miłości ofiarować kobieta i może to być w królowej buław kobieta, która jest od Ciebie starsza lub bardziej od Ciebie doświadczona i z pasją robiąca to, co robi, czyli wyznająca miłość. I to jest to, co jakiś bliźniak ma usłyszeć. Naturalnie tą osobą, która daje kielich miłości, nie musi być kobieta. Na karcie akurat jest kobieta. Natomiast pamiętajcie, że na koniec dnia jedna osoba daje, a czy druga osoba przyjmie, tego nie wie nikt poza tą drugą osobą. Teraz bliźnięta w relacji. Bliźnięta w relacji. Bliźnięta w relacji, co dla Ciebie? Okej. Znowu mi się postać starszej od faceta bliźniaka kobiety pokazuje. Ciekawe. Bliźnięta w relacji. Jeśli jesteś mężczyzną bliźniakiem, to w Królowej Mieczy możesz mieć w swoim otoczeniu, w związku albo w swoim bardzo bliskim otoczeniu szczególnie ważną dla Ciebie osobę spod znaków właśnie powietrznych, czyli może być to bliźniaczka, dziewczyna waga albo dziewczyna wodniczka. Ewentualnie w Królowej Mieczy ja też widzę, nie pytajcie czemu, bo to miecze, ale widzę ziemską babkę spod znaku koziorożca. Może to być osoba matki, babki, przełożonej w pracy, jakiejś mentorki, jakiejś babeczki, która jest bardziej od nas doświadczona i być może nam coś poradzi w tym tygodniu, lub też postać Twojej osoby w relacji. To nie musi być wiekiem starsza od Ciebie kobieta, ale może być po prostu taka, wiecie, która trzyma ten cały Wasz dom w kupie, mówiąc brzydko.
A w siódemce monet jakiś bliźniak albo bliźniaczka wykuwa sobie monety, rosną ci monety na krzaku. Jeśli tak ktoś ma, to powiedzcie. Naturalnie metafora. I ta osoba jest bardzo zadowolona, bo już ma takie 7 na 10 w skali do 10, jeśli chodzi o spełnienie zawodowe czy finansowe, czy jedno i drugie. Tylko ta osoba trochę za dużo pracuje, przepracowuje się i ma na to uważać, bo tu takie są symptomy, że ktoś ma zadatki na bycie pracoholiczką lub pracoholikiem. I może nie mieć czasu na wydawanie tych pieniędzy, bo ciągle jest w pracy. Nawet jak fizycznie jest w pracy, to może być też w swojej głowie w pracy, czyli nie wychodzi praktycznie z pracy. I na to należałoby uważać, żeby gdzieś w tą stronę za bardzo, że może te 10 monet jeszcze przed nami, na razie jest 7, ale trzeba się z tego ucieszyć, co mamy i znaleźć chwilę ze swoją drugą osobą w relacji albo ze swoją całą rodzinką, jeśli macie większą rodzinkę, żeby trochę się nacieszyć tymi swoimi wypracowanymi monetami albo po prostu czasem wolnym. A teraz bliźnięta, które są pojedyncze lub też mają kogoś na oku. Wow, jak mi wypadły karty z impetem, ale za dużo, nie będziemy 6 brać. Lub bliźnięta, które mają kogoś na oku. Lub ktoś ma bliźnięta na oku. No, znowu energia romansu. Rycerz buław i piątka monet. W piątce monet ktoś może czuć się odrobinę samotny. Ktoś może czuć, a niech mnie ktoś przytuli, a fajnie jest być singlem, singielką, ale może czasem bym chciała pobyć z tą drugą osobą. No i ktoś u kogoś, jakiegoś bliźniaka albo bliźniaczki może się taki do romansu pojawić. Tylko to jest taka osoba, na którą trochę trzeba uważać, bo w energii rycerza buław mamy takiego rycerza albo rycerkę zdobywcę. No warto się upewnić, że coś nas trochę więcej łączy niż tylko żar buław. Żar, wiecie, taki romantyczny żar, że tak się wyrażę, żeby tutaj budować coś na solidnych podstawach, bo to może być osoba, która tylko chce romansu, a być może my chcemy czegoś więcej i się mogą tu rozjechać te priorytety. Warto, żeby też jasno się jakby spróbować porozumieć, bo nie zawsze, nie na każdym etapie każdy jest gotowy na wejście w relację i tutaj jedna osoba może na przykład nie być gotowa, a druga bardzo by chciała. No i żeby serduszko nie bolało, no to warto jasno to powiedzieć na samym początku relacji, jeśli będziecie tę relację rozpoczynać. Dzięki, bliźnięta.
Teraz wagi. Dziewczyny wagi i chłopaki wagi lub też panie wagi lub panowie wagi, jak tam wolicie. Ale każdy jest chłopakiem i dziewczyną, prawda? Co dla wagi na ten tydzień? Najpierw dwie karty wskazówki. No chyba że mi cztery wypadną jak dla rybki. Później będą dla związków, a później dla singli. Wagi, wagi, wypadł giermek mieczy. Przyjemna karta. I słoneczko. Okej. Jakaś waga albo jakaś waga w giermku mieczy bardzo by chciała, chciał coś sobie w życiu pozmieniać, coś fajnego zrobić, coś zdobyć, może coś przy pracy pozmieniać, tylko jeszcze trochę nie ma pomysłu. Ale gdzieś to jest takie, wiecie, że nas nosi, że bardzo byśmy chciały, chcieli, tylko jeszcze nie mamy dobrego planu. I być może to nie jest jeszcze tydzień na planowanie, a bardziej w energii słońca, druga karta, na wyjazd, na oczyszczenie głowy, zmiana otoczenia. Nawet jak nie możesz wyjechać jeszcze na jakieś dłuższe wakacje, jeszcze to może nie być ten tydzień, ale tak by w kartach mi wychodziło, że ktoś jednak jedzie, no to warto nawet się, wiecie, dni są długie, co prawda noce już coraz dłuższe od nocy kupały, codziennie po troszkę skracają się dni, ale kompletnie nie będziemy tego czuli, bo czekają nas teraz dwa piękne, nawet jak burzowe nie szkodzi, piękne letnie miesiące, lipiec, sierpień, więc jakaś wycieczka, jakieś pojechanie nawet jakąś plażę, wiecie, plaże nawet w miastach są, dla chcącego nie ma nic trudnego, więc jakaś waga ma gdzieś pojechać, zmienić otoczenie, jeśli tylko będzie miała ochotę ta osoba. I może tam, jak już na tej zielonej łączce wyląduje, to sobie coś wymyśli więcej niż ten giermek mieczy. Wejdzie na jakiś wyższy poziom z tymi swoimi pomysłami, co by sobie tu pozmieniać. Żeby sobie na dobre pozmieniać, a nawet na lepsze, nie? To teraz waga w relacji. Co dla wagi? Dziewczyny wagi lub chłopaka wagi, który jest w relacji na ten tydzień. Co dla wagi? Okej. I jakaś waga w relacji może wychodzić z dziewiątki buław i wchodzić w energię dziesiątki monet. Wychodzenie z dziewiątki buław oznacza, że wychodzimy z takiej klatki własnej głowy, przestajemy się czymś zamartwiać i stawiamy na rodzinę. Stawiamy na to, żeby cokolwiek by się nie działo w naszym życiu, stawiamy na to, żeby znaleźć gdzieś rozwiązanie albo upragnioną równowagę pomiędzy różnymi aspektami swojego życia, czy to materialnym, czy duchowym, czy Wiecie, takim dotyczącym naszego prywatnego życia i to nam daje siłę. Że wychodzimy z energii, że ja nie dam rady albo co to będzie, ola Boga, jak to będzie, jest strasznie, jest trudna sytuacja, o Jezu, wojny są na świecie, nie przejmujemy się, próbujemy się przejmować tylko tym, na co mamy wpływ i skupiamy się na tym, co jest dla danej osoby najważniejsze. Szukamy też jakiejś upragnionej równowagi. W dziesiątce monet mamy idealną równowagę i wiadomo, że takiej nie ma. No jeśli ktoś tak ma, to super, gratuluję. Ale szukamy tej równowagi między różnymi dziedzinami naszego życia, bo na koniec dnia o to chodzi, żeby się trochę tym życiem pocieszyć, nie? Żeby i pieniądz jakiś zarobić i żeby mieć czas, żeby sobie, nie wiem, z pieskiem na spacer wyjść, jak masz pieska. Że jak jesteś kobietą, to no, dużo kobiet na przykład chce mieć dziecko, więc żeby mieć ten czas w życiu na dzieci, na okazywanie tym dzieciom miłości. Jak masz starszych rodziców, to żeby mieć czas, żeby tych rodziców odwiedzić. To wszystko w tej karcie dziesiątki monet jest i każdy robi to, czego potrzebuje i to, co czuje, że z tą osobą rezonuje. I skupia się na tym, na co ma wpływ. Teraz wagi, które są nie w związku albo mają kogoś na oku. Wypadła mi siódemka mieczy. Aż tu dreszcz poczułam. To nie jest pozytywna karta. Znaczy, trudno jest mi znaleźć pozytywne słowa, zaraz powiem. Karta siódemki mieczy to karta złodzieja, kieszonkowca lub osoby, która chce nam skraść serce, metaforycznie oczywiście serce, czyli nie ma dobrych zamiarów. I jakaś waga pojedyncza ma na taką osobę uważać. I już wyciągam drugą kartę. Taki złodziej czasu, czyli ktoś przychodzi, robi zamieszanie. No tak, i mamy arcykapłana, czyli waga mówi: Brunner, nie ze mną te numery, ja mam ochotę na wchodzenie w relacje, jeśli w ogóle, no bo mówię do wagi pojedynczej, w arcykapłanie relację opartą na wspólnych zainteresowaniach, poglądach, może być i pasja, może być i miłość, ale żeby coś nas więcej spajało. Dla osób wierzących to będzie chęć wzięcia ślubu, w tym ślubu kościelnego tak zwanego, będzie wzięcia jakiejś odpowiedzialności za drugą osobę. Bo arcykapłan stoi, ten papież czy ten ksiądz w takiej kolumnadzie, w taki stabilny sposób siedzi na tym tronie. I tutaj jest ład, jest porządek, jest właśnie przywiązanie do jakichś zasad.
Nie musi to być takie kostyczne przywiązanie do zasad, ale musi być coś więcej, co łączy dwie osoby, żeby doszło do w ogóle nawiązania głębszej relacji. Ktoś chce nawiązać głębszą relację, a być może ta druga osoba raczej ma pstro w głowie. Jeśli tylko pstro w głowie, tak najdelikatniej mówię, bo no mamy tu złodzieja uczuć, takiego emocjonalnego wysysacza albo wysysaczkę. No i to jeśli jakaś waga tak ma, no to mi przykro, współczuję. Jeśli natomiast nie pasuje to do Twojej sytuacji, droga wago, singielko albo singlu, to sobie zobacz ascendent swój księżyc albo Wenus na sprawy miłosne i dla tych swoich znaków poszukaj sobie czytania, być może w tych czytaniach tygodniowych. Życzę powodzenia. No i teraz wodniki, dzięki wagi. Droga, drogi wodniku, co dla Ciebie na ten tydzień? Najpierw będą dwie karty wskazówki. Dla wodnika, wodniczki. No tak, ulala. Jakaś wodniczka albo wodnik może być w ósemce mieczy i może mieć wybór jakiś trudny w związku z tą ósemką mieczy w dwójce monet. W ósemce mieczy niestety jesteśmy bierni wobec jakiegoś problemu, jakiejś sytuacji i nie bardzo wiemy, co mamy zrobić, jak się mamy być może zachować, jaką decyzję podjąć i się nie skłaniamy ku podjęciu tej decyzji. Nie jesteśmy zbyt skore ani skorzy do podjęcia tej decyzji. I być może tydzień, w którym jest to czytanie, czyli pomiędzy 7 a 13, po drodze jest pełnia księżyca, będzie osobne czytanie na pełnię, bo tam troszkę inne pytania zadajemy, trochę nad innymi tematami się zastanawiamy. To będą osobne czytania, ale nie sprzyja co do zasady pełnia podejmowaniu decyzji, bo w świetle pełni można się rozproszyć. Z jednej strony mamy podniesioną intuicję, możemy trochę więcej czuć niż wiedzieć, ale ani pełnia, ani sam nów, czyli co 2 tygodnie takie są na niebie ważne wydarzenia, to nie jest najlepszy czas, żeby decyzję podejmować i być może jakiś wodnik albo wodniczka będzie sobie żonglować jakimś wyborem, myśleć o tym, w jaką ścieżkę się udać, czy co sobie w życiu pozmieniać w tym tygodniu. Może to dotyczyć wejścia na przykład w relację albo nie wchodzenia w relację. Może być myślenie, czy w tej pracy zostanę, czy pójdę do nowej. I tego typu rozważania, takie ważne, wiecie, kluczowe decyzje, które później rzutują jak nie na lata, <clears throat> to czasem nawet na całe życie, prawda?
Teraz dwie karty dla wodników w relacji. To były takie wskazówki ogólne. One mogą, ale nie muszą pasować do Twojej sytuacji. Teraz wodniki w relacji. Wodniki, które są w relacji. Co dla Was na ten tydzień? Ulala! Mamy burzę w karcie wieży, która się zaraz zawali i mamy arcykapłankę. No to arcykapłanka ma taką szatę w kolorze zamarzniętego lodu, już nie trzeba nawet, oksymoron mi wyszedł, w lodowym kolorze. I wygląda po prostu niezwykle. Taki kolor ma lód rysowany w bajkach. Taki piękny, głęboki odcień niebieskiego. W arcykapłance zachowujemy spokój, taki chill wewnętrzny, cokolwiek by się nie działo. Płynącego do nas z otoczenia, a w tej wieży coś nie działa. Albo się coś psuje, albo coś wymaga naprawy, poprawy, albo trzeba się zastanowić nad jakimś nałogiem, który nas gdzieś ściąga w dół, albo będą jakieś, wiecie, letnie burze w relacji, czyli mogą pioruny być w relacji, czyli ktoś się może z kimś ostro dyskutować, że się tak wyrażę. No i coś nie jest na solidnych podstawach, bo ta wieża na tej karcie na razie stoi, ale ona się zawali, domyślamy się, bo to jest before tarot, czyli zanim się coś wydarzy, że te pioruny dosięgną tej wieży i tu są pielgrzymi, którzy truptają do tej wieży. No i dobrze by było, żeby oni zawrócili. Czyli zastanawiamy się, co jest tą naszą wieżą w życiu i staramy się tam nie iść, nie leźć na tą wieżę. Nie pchać się tam, gdzie są jakieś kłopoty. Uważać na przykład właśnie na jakieś sprawy związane z elektrycznością. Wchodzi mi po głowie akumulator w aucie, wiecie, jakieś zwarcie instalacji, jakieś przepalone żarówki. To nie musi być nic strasznego, jakaś zacięta brama garażowa. No i być może części z tych rzeczy można zapobiec, a części się nie da zapobiec. Zapobiec można na przykład w trakcie burzy, nie stając na otwartej przestrzeni, prawda? To wszyscy wiemy. Teraz podobno dzieciaki już w podstawówce uczą o tym. Jakieś są nawet kursy, szkolenia, jak tam się zachowywać w różnych sytuacjach społecznych, bo nie wszystkie dzieci, na przykład dzieci w mieście, to mogą tego nie wiedzieć, bo nie ma za dużo otwartych przestrzeni, prawda? Inaczej niż w jakichś terenach, takich pięknych okolicznościach przyrody. Dobra, nie rozgaduję się, wszyscy rozumieją, o co chodzi. A teraz jeszcze wodniki pojedyncze. Wodniki, które nie są w relacji, albo wodniki, które mają kogoś na oku lub ktoś ma wodnika na oku. Co dla wodnika takiego na ten tydzień? Siła wypadła.
Siła. Ja nie mogę podglądać, bo w kamerze widzę karty, więc muszę odwracać głowę w drugą stronę, co jest prześmieszne. Do końca czytań będzie mnie szyja boleć od tego odwracania. Może nie. Dobra. No dobra, mamy romansistę albo romansistkę w energii rydwanu i mamy kartę siły. No to jakiś wodnik albo wodniczka może mieć kandydata albo kandydatkę, że tak powiem, do ręki. W rydwanie ja widzę przede wszystkim osoby spod znaku bliźniąt. I zdarzają się polemiki na kanale, bo różne są przyjęte nomenklatury, ale jak sobie włączycie wszystkie moje filmy od początku kanału, w których występuje rydwan, dla mnie rydwan to bliźnięta, a dla tych dociekliwych, jak ktoś pyta, czy to dla mnie nie jest rak, rak to dla mnie karta księżyca. W rydwanie ewentualnie jeszcze znaki pojedyncze, takie jak rybki mogą być, ale dla mnie rydwan to najbardziej bliźnięta, chociaż niekoniecznie, to może być po prostu postać osoby do romansu, do takiego, wiecie, zmysłowego romansu, do takiego zapierającego dech w piersiach, do takiego ochy, achy, trochę niewidzenie. No i jak to na początku zawsze widzimy przez różowe okulary i dużo pasji, dużo. Takie gwałtowne, że tak powiem, wejście w życie drugiej osoby. A w karcie siły mamy prawdopodobnie energię wodnika lub wodniczki, która to osoba wydaje się, że sobie radzi z tą sytuacją tego romansu i że jest w kontroli. Mamy tu dziewczynę akurat na tej karcie, która odpiera atak lwa wieńcem z kwiatów, a lew stoi obok niej rycząc w takim bezsilnym szale. Ona się tego lwa w ogóle nie boi. Ten lew jest taką personifikacją, ucieleśnieniem jej siły, jej takiego walecznego serca, jej umiejętności stawania przy swoich racjach i ona jakby emanuje tym, w co wierzy, co czuje, do czego jest przekonana i dzięki temu jej otoczenie to widzi i to kupuje. Więc cokolwiek by się w tym romansie nie działo, wydaje się, że ona jest jakby stroną, która tę sytuację ma w jakiejś kontroli. Natomiast pamiętajmy, że jak się romans albo romans w naszym otoczeniu pojawia, jest taka możliwość, może się zdarzyć złamane serce. Więc to też warto pewnie przede wszystkim pogadać, czy obie strony mają podobne, przynajmniej podobne oczekiwania i czy trochę chociaż sobie wyobrażają, czy na przykład chcą się angażować w te relacje, czy nie wiem, myślą na pierwszej randce, jaki kolor oczu będą miały ich dzieci, to no nie polecam. Albo czy się oświadczają po tygodniu, też bym się zastanawiała.
No wiadomo, że trzeba w tym wszystkim tak zwany zdrowy umiar zachować, a trudno jest o to, jak jest romans i jest power, jest moc i jak jesteśmy szaleńczo w kimś zakochani, umówmy się. No i słuchajcie, tym optymistycznym akcentem sporo energii miłosnych, zarówno w czytaniach dla raka, ryby, skorpiona, żywiołu wody, jak i dla waszego żywiołu, czyli żywiołu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Ta energia pełni jednak te emocje podbija i to bardzo w kartach wychodzi. Dużo miłosnych energii. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa.